Dlaczego Szkoci kochają whisky? Co jest dość nieoczywistym symbolem Szkocji? Między innymi na te pytania odpowie mój dzisiejszy gość. Zapraszam na odcinek Załóż kilt i graj na dudach. Witam Was, drodzy słuchacze, w kolejnym odcinku Subiektywnego Spojrzenia. Jest ze mną mój dzisiejszy gość, Czarek, prosto z Edynburga, tego w Szkocji, jakby ktoś pytał. Cześć, Czarek!
Cześć Mikołaj i cześć drodzy słuchacze.
Czarek, bardzo się cieszę, że przyjąłeś moje zaproszenie. Mamy taki zwyczaj, że generalnie większość moich gości to są ludzie, których nie znam, ale ciebie znam i właśnie dlatego bardzo boję się tego odcinka, wiesz? <laughs>
Niestety, niestety.
Boję się, że ten odcinek może zejść na takie tory, które będzie ciężko potem wyciąć. <laughs>
Albo wyprostować, rozumiem, rozumiem.
Trzymajmy fason, trzymajmy poziom, zacznijmy porządnie i poważnie. Co ty na to?
Jak najbardziej, ja na to jak na lato.
Okej. <laughs> Mimo że już jesień. <laughs>
U mnie w mieszkaniu zawsze jest lato.
Okej, okej. Jedziemy. Pierwsze pytanie, Czarek. Stolicę Polski od stolicy Szkocji w linii prostej dzieli tysiąc sześćset dwadzieścia sześć kilometrów. Na pewno o tym wiedziałeś, ponieważ to jest twój konik, prawda?
Oczywiście, ja codziennie sprawdzam, ile dokładnie. Jeszcze teraz ostatnio, ostatnio zacząłem jeszcze sprawdzać, ile jest w, w centymetrach oraz w, w calach.
<laughs> Wow, podziwiam twoje hobby. <laughs> No okej, okej. Odległość mamy. Oczywistym się wydaje, że tę drogę najłatwiej jest pokonać samolotem. Opowiedz nam proszę, kiedy warto latać do Szkocji? Kiedy, kiedy ceny biletów są najbardziej atrakcyjne? Oczywiście według twojej wiedzy.
Do Szkocji zawsze jest warto latać. E, <laughs> z, z punktu widzenia oszczęd-, z oszczędnościowego punktu widzenia osobiście wydaje mi się, że najlepiej polecieć jest w listopadzie. Dla przykładu, mój brat w-, wybiera się do mnie, jeszcze nie wiem, to nie jest jeszcze potwierdzone, więc może nie powinienem mówić tego na, na podcaście, ale, e, ma, spodziewam się gości pod koniec listopada i te bilety w jedną stronę są, czter-, są po czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć funtów, czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, także em, naprawdę nie jest drogo, żeby przylecieć w listopadzie.
Wow.
Wiem też, że warto jest przylecieć w styczniu, w lutym i w marcu. Osobiście udało mi się kiedyś kupić bilet do Polski i z powrotem za niecałe cztery funty.
Żartujesz. Cztery funty?
Poważnie, za cztery funty. Było chyba po jeden, jeden sześćdziesiąt, jeden sześćdziesiąt z kawałkiem w jedną stronę. To nie wiem, czy był jakiś błąd, jak to się stało, nie pamiętam, ale udało mi się kiedyś zabukować taki bilet.
Chyba znałeś pilota albo stewardesy. <laughs>
Dopiero później poznałem, słuchaj.
No, cieszę się twoim szczęściem. Ja takich tanich biletów jeszcze nigdy nie <laughs> kupiłem.
Słuchaj, to ja będę trzymał na nie oko i będę wysyłał tobie linki.
Okej? Tego się trzymajmy. Zaczęliśmy dość przyziemnie, mimo że rozmawialiśmy o samolotach, ale zaczęliśmy od pieniędzy. Nie bez przyczyny, ponieważ Szkoci mają opinię ludzi bardzo, bardzo skąpych. Czy możesz potwierdzić lub obalić tę hipotezę?
Tak.
Tak obalić, czy tak, <laughs> czy tak potwierdzić?
Mogę ją potwierdzić. Chociaż to też nie do końca jest tak, że wszyscy Szkoci tacy są. Mieszkając w Aberdeen, bo przez siedem lat, odkąd, mieszka, odkąd przy, wyprowadziłem się do Szkocji dziesięć lat temu, przez pierwsze siedem lat mieszkałem w Aberdeen, na północy w Szkocji. I Aberdeen zauważyłem, że ludzie byli dużo bardziej skąpi niż są, niż są w Edynburgu. I też ludzie w Edynburgu są bardzo świadomi tego, że ludzie w Aberdeen są bardziej skąpi niż oni. Bo parę razy spotkałem się też z komentarzami tutaj ludzi, ludzi właśnie z Edynburga, że mówili, że oje, moja mama, moja mama pochodzi z Aberdeen i ona w życiu nie zapłaciłaby za to i za to. Więc tak, to jest prawda, Szkoci są skąpi, ale nie wszyscy, zależy skąd.
Ale wiesz, na pewno troszeczkę jeszcze dzisiaj porozmawiamy o tych zależnościach Anglii i Szkocji, ale myślę, że to troszeczkę przez trudną historię Szkotów, to, że oni są dość buntowniczy i że tak naprawdę no nie było im łatwo z tą większą i silniejszą Anglią, że tak naprawdę to skąpstwo wynika trochę z tego, że oni przez wiele lat byli po prostu bardzo biednym krajem.
Bardzo możliwe. Nie, osobiście nie mam niestety informacji na ten temat, o, z czego to może wynikać, ale tak, tak jak mówisz, to wiem też z historii, że, że byli bardzo biednym krajem i, i wiem, że nie dostali też znikąd pomocy, więc no zawsze mogli liczyć na siebie i tylko na siebie i niestety właśnie ci dużo ludzi ma wpojone takie właśnie skąpstwo. I to też zauważyłem, jeżeli chodzi o ludzi, którzy są trochę starsi ode mnie, na przykład pracując w wielu miejscach pracy, ludzie, którzy byli ode mnie starsi, też zawsze mieli takie podejście, że, że wszystko trzeba kupić, że na przykład, że wszystkie pieniądze trzeba odłożyć, że trzeba kupić dom, że żeby nie wydawać na, na jakieś inne rzeczy, tylko odkładać, żeby później kupić ten dom, a, a młodsi ludzie mają takie podejście, że dużo bardziej wolą ten dom jednak wynająć albo, albo mieszkanie wynająć, a pieniądze wydać na wakacje.
Mhm.
Także to już wydaje mi się, że ten, ten stereotyp um, skąpych Szkotów też powoli, powoli zanika, ale też nie do końca, bo też poznałem młodych ludzi, którzy na przykład mówią, że ja nie daję na piwku, bo no bo dlaczego mam mu dać na piwek?
Okej. Ale wiesz co, mówiąc o tych wakacjach, zrobiłeś piękne wprowadzenie do kolejnego mojego pytania. No bo jak wiemy, nie samym chlebem żyje człowiek, nie, że tak powiem górnolotnie. Liczy się też piękno. <laughs> Pokazujesz prosecco, liczy się też prosecco. <laughs>
Nie samym chlebem żyje człowiek. Myślałem, że idziemy w tym kierunku, bo nie wiem, prosi się, żeby się otworzyło, no ale...
No dobra, Czarek, no to słuchaj, skoro, skoro wy Szkoci zamiast chleba macie prosecco, otwieraj, otwieraj, a co tam? Zaczekamy. Właśnie Czarek otwiera prosecco, bardzo się skupia, żeby nie wystrzeliło za mocno.
<laughs> Woohoo!
Jej!
Na zdrowie.
To ja nazywam wtorkowe popołudnie.
Wróciłeś z pracy. Halo! To jest idealny moment, żeby rozpocząć weekend.
No pewnie, wtorek, weekend enough for me.
<laughs> Zdrowie, Czarek, twoje zdrowie. Ale słuchaj, wróćmy teraz do tego piękna Szkocji. Nie da się ukryć, że to jest kraina równie mroczna, jak piękna. Załóżmy, skoro już wiem, ale nie ukrywajmy, wiedziałem wcześniej, lubisz prosecco, więc załóżmy, że przylatuję do ciebie, odwiedzam cię z butelką lub z dziesięcioma butelkami prosecco, tak żeby mieć pewność, że wystarczy na jedno posiedzenie, ok?
Dobrze, no postaram sobie wyobrazić, że dziesięć wystarczy na jedno posiedzenie. Trudno, ale no, no, dla potrzeb tego podcastu wyobrażę sobie, że dziesięć wystarczy.
Czarek, ja piję bardzo mało, przecież ty dobrze o tym wiesz. Ja wypiję pół, a ty wypijesz resztę.
No dla mnie przywieziesz.
No i tak, i ty nie jesteś skąpym Szkotem. <laughs> No dobra. Jakie miejsce, jak już wypijemy to prosecco i wytrzeźwiejemy, głównie ty, bo wiemy, że ja wypiję lampkę, resztę ty, jak już wytrzeźwiejesz, co chciałbyś mi pokazać w tej Szkocji? Twoje ulubione miejsce.
To naprawdę ciężko powiedzieć. Chciałbym na pewno zaznaczyć, że dużo zależy od tego, na ile przyjeżdżacie. Jest parę miejsc, do których bardzo lubię osobiście jeździć, ale są też, one są kawałek, kawałek od Edynburga, więc trzeba, trzeba trochę pojechać samochodem. Aktualnie jest, jeszcze jest bardzo wiele miejsc w Szko- wiele miejsc w Szkocji, których jeszcze nie miałem okazji zwiedzić. Wydaje mi się, że bardzo chciałem Ci pokazać wyspę Skye, która jest po prostu przewspaniała, przecudowna, przepiękna. Nie wiem, jak ją opisać. Jest niesamowita. I też bardzo, to jest może mniej popularne miejsce, ale bardzo osobiście lubię jeździć w okolice zamku Balmoral. To jest Królewska Dolina rzeki Dee i to jest w Aberdeenshire, około godzinę od Aber- około godzinę na zachód od Aberdeen. Też przepiękne miejsce, przepiękna atmosfera. Nie wiem, czy mogę tak, chyba wydaje mi się, że mogę tak powiedzieć, bo to miejsce ma taką atmosferę. To jest takie, te lasy są tak, takie ciemne, wzgórza są, um, tym bardziej latem, wzgórza są, jak pod koniec lata, jak zaczną kwitnąć wrzosy, wzgórza są um, fioletowe, jest naprawdę taki fajny vibe, <laughs> z, z braku innego słowa. Więc tak, ale też muszę zaznaczyć, że tak jak wcześniej wspomniałem, dużo Szkocji jeszcze nie widziałem i wiem na pewno, że bardzo warto jest zobaczyć też miejsca, które są na północnym wybrzeżu, że bardzo warto, bardzo warto pojechać na wyspę Lewis, na wyspę Harris. Jest dużo miejsc, w których jeszcze osobiście sam nie byłem, także prawdopodobnie jak zadasz mi to pytanie w przyszłym roku, to moja odpowiedź może być inna. Chyba że jeszcze zadasz mi to pytanie potem, jak przyjedziecie, a w międzyczasie pojedziemy gdzieś indziej zwiedzać, to też jeszcze może być inna.
Aha. Czarek, nie wiem, czy ci mówiłem, ale ja jestem wielkim fanem takiego serialu, nazywa się on Outlander.
Mhm.
Jego akcja dzieje się właśnie w Szkocji. Czy znasz jakieś miejsca w Szkocji związane właśnie z tym? Bo nie ukrywam, te twoje miejsca na pewno są piękne i chcę je zobaczyć i na pewno je zanotuję. Jak mi ich nie pokażesz, nie? To cię potem znajdę w Polsce. <laughs>
<laughs> Czy to jest gro-, to jest groźba karalna, chciałem ci zaznaczyć.
Nie, to jest tylko mała sugestia, żebyś wywiązywał się z obietnic. <laughs>
<laughs>
Czarek, no to co do tego Outlandera. Myślisz, że jest jakieś miejsce? Chyba blisko Edynburga coś jest, coś kojarzę.
Wiem, że są dwa zamki w okolicy Edynburga, które były robione, w Outl-, które były uwzględnione w Outlanderze. Jest zamek Craigmillar. Osobiście to jest kolejna rzecz, której ja nie mogę potwierdzić samemu, bo ja niestety Outlandera nie oglądam. Ja wolę oglądać Szkotów w kiltach w ciągu dnia, jak na przykład idę do pracy, a nie w telewizji. <laughs> Jest jeszcze zamek, który się nazywa Midhope, który jest kawałek, kawałek za Edynburgiem. Prawda jest taka, że ani w jednym, ani w drugim nie byłem.
Okej, więc będziesz miał okazję, jak przylecę.
Tak, jak przylecisz, to chętnie, tak, to chętnie pójdziemy zobaczyć, pozwiedzać, tak.
Powiedz mi, czy kilt dla Szkotów to jest tylko taki symbol? Czy oni naprawdę tym żyją? Czy kilt jest nieodzownym elementem codziennego życia Szkotów lub może odświętnym elementem, bo to mi się kojarzy z takim mimo wszystko uroczystym strojem, który się zakłada, no nie wiem, na obiad do mamy na przykład. <laughs>
Nie wiem, czy obiad u mamy jest takim uroczystym momentem, ale tak jak mówisz, ludzie w Szkocji bardzo poważnie podchodzą do kiltów, ale to nie jest strój, że tak powiem, na obiad u mamy po prostu. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o takie bardziej uroczyste, tak jak wspomniałeś, takie bardziej uroczyste święta, powiedzmy, to jest strój na, kilt to jest strój na święta, kilt to jest strój na ślub, kilt to jest strój na, na pogrzeb, kilt to jest strój na, na zakończenie uniwersytetu. Tak, i jeżeli chodzi o Duda, dokładnie to samo. Duda są bardzo często, jeżeli na, na pogrzebach, na ślubach, na zakończeniach szkoły, na zakończeniach uniwersytetu, na tych wszystkich takich okazjach, które są, albo nie wiem jak to powiedzieć, raz do roku, bo chciałbym, nie, nie życzę nikomu, żeby miał raz do roku pogrzeb, e, również wesele też nikomu nie życzę, bo kto by się wyrobił kupując te prezenty, ale wydaje mi się, że że tak, że to jest jednak nieodłączny, nieodłączna część Szkotów.
Dzięki za twoją opowieść. Mam nadzieję, że masz już swój kilt. Jak przyjadę, to jak będziesz mi pokazywał różne miejsca w Szkocji, to tylko i wyłącznie w tymże kilcie.
Słuchaj, ja nie wiem, mieliśmy przecież trzymać to na, na, na innym torze, nie mieliśmy schodzić od razu w, w jakieś przebieranie i w fetysze, także no nie wiem, ja wydaje mi się, że mój kilt zachowam tylko dla siebie.
Ale po prostu z tobą nie idzie poważnie rozmawiać. Człowieku! <laughs> Dobra. Czarek, mam dla ciebie teraz taką zabawę. Jesteś drugim moim gościem, który w tej zabawie uczestniczy.
Aha.
To jest zabawa prawda-fałsz. Ja czytam zdanie, a ty musisz szybko powiedzieć, czy to jest prawda, czy to jest fałsz. Powiem ci, że masz duże szanse, żeby wyjść na prowadzenie, ponieważ dziewczyna, która przed tobą brała udział w tej zabawie, ma tylko jedną dobrą odpowiedź, cztery błędne.
Uuu, poprzeczka jest wysoko, <laughs> słuchaj.
Pierwsze zdanie. Najkrótsza ulica w tym kraju, czyli w Szkocji, to również najkrótsza droga na świecie. Jej długość wynosi trzy metry i sześć centymetrów.
Nic na ten temat nie wiem, mówię fałsz.
Brawo! Woohoo! <laughs> Otóż ta droga ma dwa metry i sześć centymetrów, także naprawdę już widać, już, już dogoniłeś konkurencję, Czarek.
Z tej okazji,
Na pewno dodam fanfarę w tym momencie, wiesz, żeby było ci tak bardziej uroczyście. Jedziemy. Drugie zdanie. Od dziewiętnastego wieku symbolem Szkotów funkcjonującym do dziś jest jednorożec.
prawda?
Prawda! dwa zero dla ciebie, ale ty jesteś prawdziwy jednorożec tej konkurencji, można powiedzieć.
Idę jak burza.
A wiesz dlaczego jednorożec?
E, bo to jest jedyne zwierzę, które pokona lwa Anglii.
Tak jest. Tak mitycznie to jest jedyne zwierzę, które jest w stanie pokonać lwa, który jest symbolem Anglii. Czarek! Ale ty naprawdę nie znałeś tych zdań, które ja będę czytał. Halo, pomyl się!
Przepraszam, przepraszam.
<laughs> Trzecie zdanie. Uwaga. O Harrym Potterze słyszał chyba każdy. Autorka książek o młodym czarodzieju wymyśliła tę postać, przesiadując w jednej z kawiarni w Glasgow.
Nieprawda, to jest fałsz.
No brawo, to jest fałsz. A gdzie siedziała?
Elephant Cafe w Edynburgu na Starym Mieście. Chyba ta ulica nazywa się George the Sixth Bridge. To jest zaraz za mostem. Nie jestem w stanie ci powiedzieć, jak nazywa się ta ulica. Wydaje mi się, że to jest George the Sixth Bridge. Na pewno nazywa się Elephant Cafe i jest czerwona. I z tego, co mi się wydaje, niestety nie przeżyła kowida, bo wydaje mi się, że jest zamknięta.
O, ale Czarek, za ogrom twojej wiedzy i precyzję odpowiedzi ja ci daję dodatkowo jeden punkt.
E, dziękuję. Uwaga. Zdrówko.
A może to dzięki temu Prosecco, bo ty już otworzyłeś drugą butelkę w międzyczasie. <laughs>
Słuchaj, każdy ma jakieś supermoce. Moje potrzebują baterie, którymi są Prosecco. I tak samo, no po prostu każdy musi jakoś funkcjonować, a każdy ma na to jakiś swój sposób, niestety.
No dobrze, no może wezmę z ciebie przykład w sobotę. <laughs>
Spróbuj w poniedziałek, słuchaj, jak ty pracujesz w poniedziałku do piątku, to spróbuj w poniedziałek. To dopiero ci się włączy kreatywne myślenie.
Drodzy słuchacze, mądrości Czarka z Szkocji. Zacznijcie weekend w poniedziałek, będziecie mieli zajebisty tydzień. <laughs>
Prawdziwsze słowa jeszcze nigdy nie były wypowiedziane.
Tak jest. Czwarte zdanie. Na razie trzy plus jeden dla ciebie, do zera. Zielone tereny Szkocji zamieszkuje jedenaście milionów owiec, czyli prawie dwukrotnie więcej niż kraj ten ma obywateli.
Prawda.
I powiedz, że je wszystkie policzyłeś osobiście.
Absolutnie nie.
Ale odpowiedziałeś dobrze. Czarek, ty jesteś nie do pokonania. Stary, cztery do zera dla ciebie i jeszcze jeden dodatkowy punkt za wybitne umiejętności. Naprawdę. Ostatnie zdanie.
Dobra.
Zrób to. Odgadnij, a ja po prostu zacznę bić brawo i zacznę tutaj tańczyć. To prawda, nikt tego nie będzie widział, ale zrobię to.
Dobrze.
Edynburg był pierwszym miastem na świecie posiadającym własną straż pożarną.
Nie, to nieprawda.
Prawda? <laughs> Nie zatańczę. Pomyliłeś się.
A. No i weekend spieprzony mam teraz.
tysiąc osiemset dwudziesty czwarty rok. Masz prawo nie pamiętać.
E, dziękuję, dziękuję.
Czarek, cztery dobre odpowiedzi plus jeden dodatkowy punkt. Jeżeli ktoś będzie miał cztery, ty go wyprzedzasz za wybitne umiejętności, zdolności lokalizacyjne. Można powiedzieć, że ty, a może ty podkładasz głos do G P S-a w Edynburgu.
Ja, to by była praca dopiero. Wyobrażasz sobie? Skręć w lewo.
A teraz napij się prosecco.
Przeliczam. Za czterysta metrów znajdziesz sklep. Zatrzymaj się, kup prosecco.
Kup dwie w cenie jednego. To takie, nie wiem, czy w Szkocji też tak jest. No dobrze, Czarek, gratuluję ci bardzo. Słuchaj, idzie ci nieźle, idzie ci nieźle, ale czas nas goni. Teraz chwilę spoważniejemy. Miałbym do ciebie taką, takie jedno pytanie, ponieważ bardzo mnie to ciekawi. To jest temat, któremu poświęcę więcej uwagi za tydzień, kiedy więcej opowiem o edukacji szkockiej. Otóż w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Szkocja jako pierwszy kraj na świecie wprowadziła w szkole edukację na temat osób L G B T. To odbiło się dużym echem na całym świecie, głównie oczywiście w środowiskach edukacyjnych. Wywołało dyskusję. Po co to i dlaczego? Powiedz mi, czy w Szkocji ten program po prostu był tak bardzo potrzebny, czy Szkocja ma aż takie problemy z tolerancją wśród osób w wieku szkolnym, bo mówimy o programie szkolnym. Po co i dlaczego ten program w Szkocji?
E, Nie, w Szkocji nie ma jakoś specjalnie problemu z tolerancją, czy wśród dzieci, czy młodzieży, czy dorosłych, tylko po prostu e, wydaje mi się, że Szkocja jest taki, takim krajem, w którym liczy się każdy człowiek i dobrobyt każdego człowieka, więc wydaje mi się, że oni tym po prostu chcą stworzyć dobre warunki dla życia dla, dla ludzi L G B T, tak samo jak próbują stworzyć dobre warunki dla wszystkich innych ludzi.
Okej, super, dziękuję Ci za tę wypowiedź. Nie będziemy rozwijać tego tematu, ponieważ więcej opowiem o tym za tydzień, także jak będziesz chciał posłuchać, chociaż myślę, że Ty o tym wiesz, ale jak słuchacze będą chcieli więcej o tym posłuchać, to już dzisiaj zapraszam za tydzień na kolejny odcinek. Czarek, mam dla Ciebie kolejną zabawę.
Jesteś gotowy?
Mhm. Ja lubię zabawę, także tak.
Ja czytam początek zdania, ty to zdanie kończysz.
Okej, this is gonna be fun.
Okej. Szkoci kochają whisky, ponieważ...
Ponieważ whisky ryje banie. <laughs>
Okej. W razie gdyby ktoś nie wiedział, Czarek miał na myśli, że po prostu whisky miesza w głowie. <laughs> Drugie zdanie. Najpiękniejszy miesiąc w Szkocji to...
Wrzesień.
Moja ulubiona szkocka potrawa to...
O, Cullen Skink. To jest zupa, która pochodzi z miejsca na północnym wschodzie, z miejscowości Cullen. I to jest zupa z wędzonego e, haddock. Nie wiem, jak jest haddock po polsku. To jest ryba, wędzona ryba. E, to jest taka kremowa zupa na wędzonej rybie. Jest po prostu przepyszna.
Przepis na tę zupę wstawię na fanpage'a Subiektywnego Spojrzenia.
Tak, wstaw, warto. Bardzo dobra. Polecam Cezary G.
<laughs> Okej, jedziemy dalej. Szkoci nie przepadają za Anglią, ponieważ...
Ponieważ nikt nie przepada za Anglią.
<laughs> No może ktoś tak, ale nikt w Szkocji.
<laughs> No to na pewno.
<laughs> Okej, jedziemy dalej. Ostatnie. Zapraszam Mikołaja do Szkocji, ponieważ... Czarek, nad tą odpowiedzią najdłużej się zastanawiasz. Czy ja mam rozłączyć tę rozmowę?
<laughs> Pa. Dziękuję, dziękuję, do widzenia. <laughs> Nie. Zapraszam Mikołaja do Szkocji, ponieważ e, musi przyjechać, zobaczyć zamki z Outlandera.
Okej, wszystko się nagrało, mam świadków, nie wiem ilu, nie wiem ile osób posłucha ten odcinek, ale załóżmy, że trzy osoby co najmniej, więc będę miał...
Pewno, mamy cztery, słuchaj.
<laughs> Okej, to cztery osoby co najmniej, więc uhu, plus twoje prosecco, jeżeli prosecco liczyć osobowo, a przecież to jest twoja najlepsza przyjaciółka, prosecco.
Oczywiście.
<laughs> Czarek, przesympatycznie z tobą się rozmawiało. To już jest koniec naszej rozmowy. Kończy się twoje prosecco, kończy się nasza <laughs> rozmowa, kończy się nasza znajomość. <laughs>
Na wszystko przyjdzie, na wszystko, słuchaj, są, są chwile ważne i ważniejsze, na wszystko przyjdzie w życiu czas, wszystkie dobre i złe rzeczy też się kończą.
Także bądźmy optymistami, mimo że już nie będziemy z tobą się kontaktować, nie będziemy rozmawiać, nie będzie potrzeby ku temu. Miej fajne życie, wszystkiego dobrego w tej Szkocji dla ciebie.
Serdecznie dziękuję za uwagę i pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie oraz zapraszam do, zapraszam do Szkocji.
Głównie w listopadzie, pamiętajcie, wtedy są najtańsze bilety.
Oraz w marcu i jeszcze mówię, w styczniu też trafiłem ten za cztery funty, także...
Dziękuję tobie, Czarek. A was, drodzy słuchacze, zapraszam na Facebooka Subiektywnego Spojrzenia, gdzie chciałbym was poprosić, żebyście napisali, o czym chcielibyście usłyszeć kolejne odcinki, w jaką podróż mam was zabrać, o jakim kraju chcecie usłyszeć kilka subiektywnych ciekawostek. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia za tydzień.